Zapraszamy na Chorzowski Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia. 5 sierpnia w Chorzowie rozpoczął się Tour de Pologne 2020. Pierwszy na świecie etapowy wyścig najwyższej kategorii World Tour po blisko pięciomiesięcznej przerwie spowodowanej epidemią. Podczas pierwszego etapu prowadzącego ze Stadionu Śląskiego w Chorzowie do Katowic kolarze mieli do pokonania trasę 195 km. Mimo obostrzeń sanitarnych i braku zorganizowanych stref dla publiczności, na trasie przejazdu zjawiło się wielu kibiców. Nie inaczej było przy Stadionie Śląskim, gdzie setki osób obserwowały start wyścigu. Czołowi kolarze świata przejechali przez Chorzów i dalej w kierunku Piekar Śląskich i Ogrodzieńca, skąd wrócili do Katowic. Niestety wyścig zakończył się pechowo. Na mecie doszło do strasznie wyglądającej kraksy. Mocno ucierpiał w niej Fabio Jakobsen. Holender został wepchnięty w barierki. Na miejscu błyskawicznie pojawiła się ekipa ratunkowa. Holender doznał poważnych urazów głowy i klatki piersiowej i został przetransportowany do szpitala Świętej Barbary w Sosnowcu. Ceremonia medalowa została odwołana. Ostatecznie zadecydowano, że to Jakobsen jest zwycięzcą etapu.
Mieszkańcy Maciejkowic oraz Chorzowa Starego od dłuższego czasu skarżą się na odór dochodzący z pobliskiej elektrowni CEZ Chorzów. Przyczyną nieprzyjemnego zapachu jest składowana biomasa, która regularnie ulega także samozapłonowi, stwarzając zagrożenie dla ludzi przebywających w okolicy składowisk.
Te składowiska są około 100 metrów od szkoły, od przedszkola, od domu seniora, od domu opieki społecznej, od naszej przychodni zdrowia. No my w tym całe żyjemy na co dzień, tak? W tym się nasze dzieci wychowują, wdychają odory jak odory, ale najgorszym problemem są właśnie te gazy przy tych samozapłonach, które są naprawdę notoryczne. Te samozapłony pojawia się to co kilka dni. Widać, że z tego się kopci, wtedy przyjeżdża albo straż, albo właśnie jakieś takie polewaczki zalewają to wodą, ugaszają to, no ale jest to powtarzające się.
Kontrola Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska wykazała, że hermetyzacja odpadów proponowana m.in. przez Urząd Miasta jest wskazana w przypadku składowania biomasy. Mieszkańcy Maciejkowic, Chorzowa Starego oraz przedstawiciele chorzowskiego magistratu liczą, że zastosowanie tej technologii rozwiąże problem nieprzyjemnego zapachu oraz samozapłonów, o ile CEZ Chorzów zdecyduje się na wprowadzenie oczekiwanych zmian w funkcjonowaniu elektrociepłowni. 7 sierpnia w Chorzowskim Centrum Kultury zagrał Tomasz Organek w ramach Pogo Mini Tour.
Zespół Organek po dwóch platynowych płytach, setkach koncertów w Polsce i za granicą, a następnie po długiej przerwie koncertowej wraca z nowym materiałem, którego premiera planowana jest na jesień bieżącego roku.
Cześć, nazywam się Organek i chciałem pozdrowić serdecznie wszystkich chorzowian. Nie bójcie się, wszystko będzie dobrze, wytrzymamy to. Właśnie jesteśmy po koncercie u Was w mieście, w Chorzowskim Centrum Kultury. Robimy co możemy, gramy koncerty, minitury, nie poddajemy się w tej walce z pandemią, ale przestrzegamy zasad, nosimy maseczki, zachowujemy odstęp. Róbcie to samo, nie zachorujcie, dbajcie o swoje zdrowie, no bo tylko tak możemy to przetrwać. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Cześć Chorzów.
Na stadionie Miejskiego Ośrodka Rekreacji i Sportu znajdującym się przy ulicy Ląpy w Chorzowie odbył się turniej rodzinny, gdzie do rywalizacji stanęły drużyny, w skład których wchodziły dzieci wraz ze swoimi rodzicami.
W związku z tym, że to są zawody dla dzieci w wieku 6-11 lat, to bardzo długo zastanawialiśmy się, jakie będą takie dyscypliny, gdzie dzieci w tym wieku będą w stanie spokojnie sprostać wymaganiom poszczególnych dyscyplin. I tak się narodziły te cztery dyscypliny, czyli bule, typowo rekreacyjna zabawa, potem jest piłka nożna, po piłce nożnej będzie ringo, co nie wymaga naprawdę wielu lat treningu, potem cały zestaw lekkiej atletyki, czyli skok w dal, rzut piłką lekarską oraz bieg sztafetowy rodzic plus dziecko.
Impreza bardzo fajna, rodzinna. Mamy czas na to, żeby fajnie pobawić się z dzieciakami. One też są chętne do uprawiania wszelakich sportów, więc bardzo nam się podoba i po prostu przyjeżdżamy za każdym razem, jak tylko impreza jest.
Można się zmęczyć.
Można się zmęczyć, tak.
I można się pobawić i pograć.
Chorzowski turniej rodzinny został zorganizowany już po raz drugi. Pierwsze zawody miały miejsce w zeszłym roku.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.